Możecie mieć taką sytuację, w której będziecie potrzebować zjechać po linie. Najczęściej się to przydarza w trakcie wspinania wielowyciągowego, ale nie tylko, bo może być to sytuacja, w której na przykład chcecie sobie zawiesić wędkę na drodze sportowej i od góry chcecie zjechać do tego stanowiska. Oczywiście, jeśli jest taka możliwość. I teraz, jak to wygląda? No pierwsza sprawa, jeśli zjeżdżamy ze stanowiska, no to musimy sobie przygotować linę do zjazdu. I tutaj już, już mamy przygotowaną linę, czyli lina jest przełożona przez punkt centralny w tym stanowisku. Dwa końce są związane razem ze sobą i zrzucone na dół. I teraz dopinamy się do tego stanowiska lonżą, którą mam już przygotowaną. Jest to lonża zawiązana z taśmy, akurat w tym wypadku sto dwadzieścia centymetrów. Ważna uwaga. Lonżę, która jest zrobiona z taśmy, używamy tylko do zjazdów. W trakcie wspinania najlepiej jest dopinać się do stanowiska liną. Ale to jest osobny temat, którego teraz nie ruszamy. I dla moich potrzeb ona jest tutaj nieco za długa, więc mogę sobie ją wyregulować, mogę ją skrócić, a robię to w taki sposób, że na jednym z ramion tej lonży wiążę po prostu kluczkę. I teraz już mogę spokojnie się na tej lonży oprzeć i jednocześnie dostaję ręką do punktu centralnego w stanowisku. W porządku. Kolejnym elementem jest zawiązanie blokera. Będę do tego potrzebował karabinek zakręcany i będę do tego potrzebował repa. I teraz dopinam sobie mojego repa do łącznika. Najlepiej tutaj pod lonżą go dopiąć i na linię wiążę właśnie blokera. Jest to bardzo prosty węzeł, bo polega na tym, że kilkukrotnie oplatamy linę naszym blokerem i końcówkę również dopinamy do naszego karabinka. Karabinek oczywiście od razu zakręcamy. I teraz zwróćcie uwagę na to, że bloker jest zawiązany, ale muszę go przetestować. I testuję go w taki sposób, że podsuwam go jak najwyżej, tutaj w stronę stanowiska i próbuję na nim zawisnąć całym ciężarem swojego ciała. Jeśli udało mi się na nim zawisnąć, widzę, że lonża jest luźna, bloker mnie trzyma, czyli będzie spełniał swoją funkcję. Również sprawdzam, czy jestem w stanie go zsunąć na dół.
Elegancko jestem, jestem w stanie go zsunąć, więc jakby wszystko jest z blokerem zrobione poprawnie. No i teraz co robimy w dalszej kolejności? Bierzemy sobie przyrząd nasz asekuracyjno-zjazdowy, tym razem wykorzystamy jego funkcję właśnie zjazdową i dopinamy go do naszej ląży poniżej kluczki, którą wcześniej tutaj na tej ląży zawiązałem. Dopinam go dokładnie w taki sam sposób, żeby układał się w taki sam sposób jak w trakcie asekuracji, czyli to górne stalowe kolucho jest zwrócone do góry, ząbki są zwrócone na dół. I teraz na linie tworzę taką falkę, która jest jakby zwrócona tym brzuchem w moją stronę i dopinam linę do obu dziur, do obu dziur w przyrządzie. No i w zasadzie można powiedzieć, że mamy jakby cały nasz układ do zjazdu gotowy. Natomiast przed wypięciem się ze stanowiska muszę ten układ przetestować. I testuję go w taki sposób, że zaczynam od podciągnięcia przyrządu jak najbliżej stanowiska, następnie podsuwam blokera do góry i cały ten układ obciążam, tak żebyśmy całym swoim ciężarem wisieli na, na linie. Bo zwróćcie uwagę, że ląża, na której wcześniej wisiałem, jest teraz zupełnie luźna, a mój ciężar ciała spoczywa na linie. I to jest taki ostateczny test. Widzę, że tutaj jest wszystko elegancko pracuje, lina jest zablokowana w przyrządzie, więc mogę się wypiąć ze stanowiska. I oczywiście w trakcie wypinania druga ręka już ląduje na linę blokującą. No i cóż, wypinamy się ze stanowiska. <clears throat> No i ten karabinek dla porządku jedynie możemy sobie dopiąć do, do przyrządu zjazdowego, tutaj do tego górnego stanowiska, ale to jest kwestia tylko porządku, to nie wpływa już na nasze bezpieczeństwo. No i co? I teraz tak, druga ręka ląduje nad blokerem i kantem dłoni, kantem małego palca zsuwamy blokera w dół, jednocześnie wydając luz na linię i w ten sposób zaczynamy nasz zjazd. I teraz jeszcze ważna sprawa. W trakcie zjazdów najczęściej dochodzi do wypadków. To jest taka czynność, którą wykonujemy w trakcie wspinania, która jest w zasadzie najbardziej ryzykowna. Tutaj każdy błąd może się już skończyć tragicznie. W związku z tym pamiętajcie o tym, że to, co teraz powiedziałem, to, co opowiedziałem teraz, nie jest wystarczającą wiedzą do tego, żeby bezpiecznie zjeżdżać. Do tego, żeby tak było, to musicie odbyć kurs wspinaczkowy. Natomiast ten film niech będzie tylko przypomnieniem tej wiedzy dla ludzi, którzy już taki kurs ukończyli. Także dziękuję bardzo i mam nadzieję do zobaczenia.